Witam was serdecznie po przerwie. Nie wiem, czemu tak wyszło, ale przerwę miałem. Oczywiście nagrywam to dzień przed wycieczką. 27, nie, 28, pomyliło mi się. I dzisiaj miałem normalnie szok, niedowierzanie w szkole. What? Normalnie dzisiaj przyjeżdżam do szkoły wkurzony. No, potem miałem tam rozmowę z pedagogiem o tej coś tam, co tam moja koleżanka jedna taka zrobiła. Zwyzywała mojego kolegę i moją drugą koleżankę. I dlatego ja byłem tym świadkiem. Ona miała problem. No. Później się zaczął mój największy, największejszy koszmar. Czyli szczepienie na HPV. Boże. Ja myślałem, że ja umrę po tym szczepieniu. Tak mnie ręka kuźwa bolała, że aż bym nie wyrobił. Ogólnie później mnie mama odebrała ze szkoły w deszczu. Później byłem w domu, to odpoczywałem. Myślałem, że dzisiaj zrobić filmik. W końcowo nagrywam filmik na YouTube'a, którego postaram się dzisiaj wrzucić. Bardzo szybko zmontować. I właśnie później była burza. Mega było. Błyskały pioruny. Ja się normalnie wystraszyłem. No teraz zobaczcie, świeci słońce, nic nie pada. I jest wszystko jest poza kontrolą. No. Właśnie nagrałem TikToka, nowego TikToka na mój kanał na TikToku. Teraz nagrywam nowy film. Kolejny odcinek. Normalnie zaraz lecimy z sezonem czwartym. Ja pierdzielę. To już kolejny raz, kiedy... O, czekajcie, czekajcie. Uchwycę tylko słońce. O, czekajcie. Hyc, hyc. O, zobaczcie. Idealnie słoneczko wygląda. Jest gitarka. Czegoś dla kogoś. I właśnie też ostatnio powrzucałem fotki na Instagrama. Także będziecie mieli może w opisie, nie wiem jak to upłynie. Na razie to nagrywam filmik, nie taki, żeby nie był długi, tylko gdzieś tak 4, 5, 6 minutowy. No.
No może 6-minutowy. Zobaczcie, jak ta moja dłoń wygląda po szczepieniu. Masakra, mówię wam. Normalnie to się... Już myślę, że ja umrę po tym szczepieniu. Chyba się chodzę po mokrej trawie. I jutro nie nagram żadnego filmu. TikTok może z przyjaciółką. Na YouTube filmu żadnego nie nagram, bo nie będę mieć czasu, albo może nagram po wycieczce. Jak nie będę oczywiście zmęczony. Do 16 ma mnie nie być. No. Oczywiście ja wyjeżdżam do Majalandu. No. Także tam będą atrakcje, zbiórka mam w szkole o 7:30. No. Ja siadam na tyłach autobusu z moją przyjaciółką, której nie mogę powiedzieć imienia, bo to jest prywatna moja przyjaciółka. Jeżeli byście chcieli o niej wiedzieć, to może kiedyś z nią nagram vloga. Jakbyście chcieli ją zobaczyć. No. Tutaj pomału ja się spaceruję. Ja jeszcze się dzisiaj z moim kuzynem i moim bratem pobawiłem w chowanego. Ale 21 maja to był mój najlepszy dzień. Festyn rodzinny, zabawy, fotobudka, tak się kręciło. Telefon tak o, kręcił się pięknie, no. Boże, hot dogi, wszystko, lemoniada, ćwiczenia, no coś pięknego. No chyba się zapiszę na tą siłownię z moją koleżanką, której nawet nie mogę zdradzić imienia, bo to jest prywatna osoba. Ale może nagramy filmy, vloga. Na nasze dwa, na jej kanał wrzuci, ona se, ja sobie na swój kanał wrzucę. No. Także pomału już kończę nagrywać filmik, bo muszę lecieć zmontować. I może będzie live'ik na Instagramie. Nie wiem, nie obiecuję, ale postaram się. I tam będą wyjaśnienia ogólnie tej dramy. Będę rozmawiać z moją koleżanką. Nie powiem imienia. Nie, nie, nie. O. Tutaj o. By śliwka, czy tutaj czereśnia, tu chyba śliwka była, kurde, mam mało procent baterii, no. Także dziękuję wam za to, że byliście, że się wam, jeżeli wam się spodobało, także zostawcie coś po sobie, nie wiem co tam chcecie. I widzimy się może jutro, jak nie będę oczywiście smutny.
Piję szampana nad morzem, ona się kocha w kolorze oczu, błękitne jak niebo, jutro na scenie rozpierdol.
Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć, see you.
Jestem poza Kontrolą zabrać nic już mi nie mogą, bo nic nie ma moje logo mówi.